Hej!
Odłóż ją! Szybko spadamy!
Powinna być śruba trzy szesnaste wchodząca w ten duży tryb.
Nie.
A, a, nie, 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 nie.
Jak nie, nawet nie spojrzałeś.
Bo nie musiałem. Hej, Sara.
Mówiłam wyraźnie, że to nie pompa stanowi problem, a ty nadal swoje.
Nieładnie, Samuelu.
Na naszą obronę. Byłem pewien, że skończymy, zanim się obudzisz.
Ja ci nie mówię, jak masz robić te swoje beczki i inne tam korkociągi, więc ty mi się nie mieszaj w sprawy, których ewidentnie nie kumasz.
Wow.
Pa.
Wow.
Sio. Dzięki, panowie.
Choć drużyną to nie będziemy.
Nie.
To nie jest taki układ.
Co to, to nie.
Jesteśmy zawodowcami.
Zdecydowanie.
I może kolegami co najwyżej.
Z roboty,
Ale też dwoma gościami ze wspólnym kumplem.
którego już nie ma.
Dwoma gościami, kropka.
I tego się trzymajmy.
Super.
<laughs>